Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Szanowni Państwo, na samym początku pragnę Wam bardzo serdecznie podziękować za wszelkie wpłaty w ostatniej, takiej jakby to powiedzieć, no prośbie do Państwa. Wkleję Państwu link do tego, bo to łatwiej chyba przeczytać, niż miałbym na ten temat mówić. Także bardzo dziękuję tym osobom, które wpłaciły, a także byłbym bardzo wdzięczny za jakieś być może dobre rady na ten temat, co w tej sytuacji zrobić. Szanowni Państwo, dzisiaj chciałbym powiedzieć o tatuażach. Przy czym jestem troszeczkę, taki jestem, jakby to powiedzieć, no niechętnie podejmuję ten temat, ze względów troszeczkę takich praktycznych. No powiem, że to takie makiaweliczne może być nawet to, co powiem, ale kiedy nagrywałem na temat tatuaży, zwłaszcza tatuaży u naszych kochanych pań, to po pierwsze one mi nie przeszkadzały i też miałem świadomość, że skoro w ogóle ludzi jest taka, no nie ma co ukrywać, no dość spora liczba osób, która nienawidzi mnie i to bardzo mocno, no to byłoby tak, powtarzam, mówiąc tak makiawelicznie, brzmi to może w sposób wyrachowany, to byłoby dobrze mówić dobrze na temat tatuaży, ponieważ jak jakaś kobieta ma tatuaż, no to przecież ona sobie go nie zlikwiduje. Są podobno jakieś opcje, żeby usuwać tatuaż, ale to podobno dawno i nieprawda, jak to się mówi. Da się to podobno zrobić, ale to chyba nie do końca z tego, co gdzieś czytałem. Więc tak mówiąc, powtarzam się trzeci raz, w sposób makiaweliczny i wyrachowany, <laughs> bardzo mi się to słowo podoba, to byłoby bardzo nierozsądne, żeby mówić coś innego. No ale ja jestem nierozsądny, więc powiem Państwu, co następuje. Dawniej uważałem, że tatuaże są dla mnie neutralne, z tego co pamiętam. Ale powiem Państwu, że ostatnio sporo czasu spędzam na tym portalu TikTok. Nie wiem, czy to portal, raczej to powinno chyba się nazywać aplikacja. I odpalam sobie to na smartfonie i czasami lubię sobie popatrzeć, chyba jak każda zdrowa osoba, na ładne dziewczyny. A to śpiewają, a to jakieś wygibasy robią. No i fajnie jest sobie popatrzeć na fajne dziewczyny, bo od razu mężczyzna, a podejrzewam, że nie jedna kobieta, lepiej się wtedy czujemy. No tak to już jest, że człowiek lepiej się czuje, gdy patrzy na diamenty niż na leżące na ziemi guano.
Tak zostaliśmy przez naturę stworzeni. Więc i ja nie jestem tu wyjątkiem i patrząc na piękno, czuję się lepiej. Dlatego właśnie oglądamy wschody i zachody słońca, piękne dzieła jubilerów, oglądamy piękne obrazy, rzeźby z brązu i z innych materiałów i zachwycamy się. Czy oglądamy je dla piękna? Tak naprawdę oglądamy je, ponieważ piękne widoki, chociaż ludzie różnie interpretują słowo pięknie, wzbudzają w nas pewne określone substancje, hormony, które sprawiają, że czujemy się dobrze, wyśmienicie, czujemy się zacnie. Ale mniejsza z tym. Chciałbym Państwu powiedzieć, że oglądając te dziewczyny, piękne dziewczyny czasami, a jak są brzydkie, to podobno nie ma brzydkich, tylko jest wódki za mało. No ja wódki nie piję, bo nie ma okazji. Także patrząc na te piękne dziewczyny, gdy widzę piękną skórę, piękną buzię, kształtną figurę, zacny biust i że ta dziewczyna ma na czym usiąść i ma czym oddychać, to gdy widzę jakiś tatuaż, nieważne czy to jest dzieło sztuki, chociaż nie widziałem w sumie, chyba, a może widziałem, nieważne. Nie są to dzieła sztuki, te tatuaże są wszystkie powielane, tak? Jakieś chińskie znaki, tak? Które nikt nie wie, co znaczy. A może dziewczyna nosi taki znak chiński, jest zadowolona, ktoś jej powiedział, że to oznacza jakiś cytat filozoficzny, czy jakiś mądry cytat, który sprawi, że ona będzie traktowana, jako inna, ta mądrzejsza, ta bardziej taka uduchowiona. A może ten napis to jest na przykład, przepraszam za brzydkie słowo, zerżnij mnie. W cudzysłowie oczywiście. Przepraszam bardzo za te brzydkie słowa, ale umieszczanie, kiedy się nie zna języka chińskiego czy japońskiego, ja w ogóle tak samo jak widzę murzynów, nie wiem, czy Państwo też tak mają, przepraszam, nie murzynów, to się źle kojarzy, Afroamerykanów. To ja na przykład nie umiem rozpoznać ich, i kobiety, i mężczyzn. Oni wszyscy wydają mi się tacy sami. Oczywiście wzrost, jakieś znaki szczególne, potem można poznać, ale tak ogólnie, gdy jest ten sam wzrost, ta sama płeć, ten sam kolor włosów, no w sumie czy są murzyni z blondyni? No takie pytanie do Państwa. Nie wiem, właściwie przed chwilką na to wpadłem. Albo czy jest na przykład rudy murzyn. Więc tak samo jak z Afroamerykanami, tak samo nie rozpoznaję właśnie tych pań i panów no, z szeroko pojętej Azji, tak? Japonia, Chiny, No, Mongolia to inaczej te twarze wyglądają mongolskich modelek. Zresztą sam, nie wiem, czy Państwo wiecie, mam przeszłość modela w Mongolii, zająłem zaszczytne drugie miejsce i byłem jednym z najpiękniejszych mężczyzn z Mongolii. <laughs> Dobrze, szanowni Państwo, więc ja nie rozpoznaję tych pań właśnie, no, mówiąc brzydko, nie jestem absolutnie rasistą, ze skośnymi oczyma, tak chyba można powiedzieć. Tak samo ja nie rozpoznaję, co tam pisze na tych chińskich właśnie tych znakach i uważam, że to jest takie, no takie to jest, no żałosne to jest za mocne słowo, dużo za mocne słowo, ale takie, no dziwaczne, tak? I gdy widzę te piękne ciała obleczone, te cudowne bioroboty, obleczone w piękną, gładką skórę, na pewno cudowną w dotyku, wierzę na słowo, no bo nie było mi dane. Nie posiadłem wszystkich kobiet na świecie, ale trzeba próbować zawsze. Jak mówi mądra księga o nazwie Kobietopedia. Tak więc, szanowni Państwo, uważam, że to jest, może powiem Państwu to tak, to jest tak, jak człowiek jest spragniony. Chodził w górach przez kilka godzin, jest spragniony. Marzy tylko o tym, żeby napić się coś zimnego, nawet zwykłą wodę. Ale oto widzi cudowny kompot. Pyszny kompot z czereśni, słodki kompot z czereśni albo z truskawek. Albo niech to będzie taki woda z cytryną, jeszcze z jakimś dodatkiem, z listkiem mięty, chłodna, fajna, serwowana przez piękną panią. No i idziemy, podążamy ku tej szklance zbawiennego płynu chłodnego, który uspokoi i ochłodzi nasze ciało, nasyci je wodą. I nagle ktoś coś mówi, jakiś, nie wiem, na przykład pan Kononowicz mówi coś głośno i kawałek jakiegoś przeżutego, kawałek jakiejś przeżutej substancji z zębem wpada do tego, bo on coś gestykuluje, krzyczy i wpada to nagle do tej szklanki. Albo inaczej, mucha, ta błyszcząca mucha, która, no wiadomo, no, dieta muchy jest oparta na substancji organicznej. Czy to oznacza, że jest naturalna? No jak najbardziej jest naturalna, bo je odżywia się kupą. I taka mucha, błyszcząca mucha wpada do tej właśnie szklanki z zimnym napojem. Czy byśmy ją wypili? No nie, oczywiście, że nie. I takie mam wrażenie, takie mam odczucie, gdy widzę piękną kobietę, pięknego kobiecego biorobota, obleczonego w cudowną skórę.
I nagle jakieś nabazgrane obrzydlistwa są. Jeszcze pal licho jak gdzieś na zadzie albo na udzie, gdy tego nie za bardzo widać. Chyba że w sytuacjach tete-a-tete, ale panie są na tyle teraz modne i nowoczesne i światowe, że robią sobie to na szyi, albo robią sobie to na obojczykach, gdzie oczywiście są rozchełstane koszulki, albo panie są oparte, udają filozofkę, mężczyźni zresztą też tak udają filozofa, opierają dłoń o brodę, oczywiście z dłońmi, które dawno nie widziały manicure. No i tą dłonią trzymają gardło, znaczy gardło, przepraszam, już byłem na spacerze z puszkiem, padało i tak, słyszą Państwo chyba po głosie. Więc tą dłonią podtrzymują swoją głowę. Głowę, która wydaje się ważyć wiele ton. Waży wiele ton wiedzy, tyle waży wiedza tego mędrca z dłonią, której paznokcie dawno nie widziały pedicure. No i wiadomo, o co chodzi. Jak nie wiadomo, o co chodzi, to wiadomo, o co chodzi. No i oczywiście on podpiera tę głowę po to, żeby można było widzieć tatuaż. Przypomina mi to, gdy z moimi kolegami byliśmy młodzi, każdy to robił. No wiadomo, jako młodzi chłopcy mieliśmy jakieś perfumy, tak, no mieliśmy, no nie wiem, 16, 19 lat już. No i były wtedy perfumy, no co było wtedy? Old Spice, jakieś takie polskie, rzadko zagraniczne. No i zawsze to w toalecie się tak ustawiało, żeby każdy, kto wchodzi, widział te nazwy. Żeby to nie było, broń Panie dobry Boże, odwrócone, <laughs> żeby było widać te marki. Czyli widać, że już od najmłodszych lat byłem światowy i nowoczesny. Ale tak mówiąc poważnie, szanowni Państwo, jest takie przysłowie, że jak to brzmiało, że czy Ferrari potrzebuje mieć jakiś rysunek, czy coś takiego. Ale w tym jest dużo racji. Piękna dziewczyna nie potrzebuje przyozdabiać się tatuażami, żeby na skórze były nabazgrane jakieś, chyba sam jedyny, chyba Pan Dobry Bóg wie, co tam jest napisane, albo i on nie wie, albo ona, bo czy Bóg jest kobietą, czy mężczyzną, no. I tym, i tym chyba mi się wydaje, no bo no płcie są stworzone po to, żeby powstało nowe życie, więc czy istota, która to wszystko stworzyła, jest kobietą, czy mężczyzną, to nie wiem, chociaż Kopernik ponoć była kobietą. Bóg też podobno jest kobietą. Skoro panie, takie, no można powiedzieć, tuzy lewicowego kobiecego świata twierdzą, że mężczyzna czasem potrafi urodzić dziecko, to pani, przepraszam, posłanka lewicy mówiła w jakimś wywiadzie i się redaktor chyba jedynki spytał TVP1, jak to możliwe, że chłop rodzi dziecko, to ona powiedziała zdziwiona, że on nie rozumie, no jak to jak, no przez macicę, przecież to jest oczywiste, że chłop rodzi macicą. No przecież nie dupą.
Tak więc, szanowni państwo, albo inna pani w takiej słynnej dyskusji z panem Korwinem Mikke <laughs> powiedziała, że właśnie w związkach homoseksualnych rodzą się dzieci. Oczywiście te dzieci można adoptować już w niektórych krajach, natomiast na pewno się nie rodzą. Szanowni Państwo, więc te tatuaże czasami są obrzydliwe, nie pasują, obrzydzają. Ja nie wiem, czym kobiety się chwalą. Czasami dziewczyny warto się zastanowić, czy taki ślepy, zwierzęcy pęd do mody. Ponoć była moda chyba kilka lat temu, że dziewczyny sobie uda obcinały, bo to było coś takiego, że jak człowiek zecknie uda, jak dziewczyna miała taką właśnie przerwę w udach, to to było takie sexy. No i dziewczyny zaczęły sobie wycinać. Ja naprawdę nie mogłem w to uwierzyć. Więc jak jest moda, to ludzie robią po prostu straszne głupstwa. A jak wam każą, nie wiem, wierzyć w płaską ziemię, no dobra, no to już wierzą. Ale jak, nie wiem, no każą wam jeść na żywo jakieś pająki czy coś, no już taki drastyczny przykład dałem, to też będziecie jedli. No na pewno są takie osoby, które będą to robiły. Nie wierzycie? A pamiętają Państwo 10-15 lat temu, jak była moda wśród niemieckich homoseksualistów na to, żeby się zarazić HIV-em? Naprawdę była taka moda, że człowiek już nie jest samotny, że ma w sobie coś. Autentycznie tak naprawdę było. Że ma w sobie coś, że jest fajny socjal w Niemczech i mężczyźni się zarażali HIV-em. W sposób, no wiadomo, jaki. Dogłębny na pewno. W sposób bezpośredni. <laughs> Także, szanowni państwo, nie jestem fanem tatuaży u kobiet. Czasami u mężczyzny pasują, bo to jest mocno zapisane być może w naszej pamięci gatunkowej, że wojownicy mieli właśnie takie rysunki. I u niektórych mężczyzn dobrze tatuaż wygląda. Dobrze, dobrane tatuaż gdzieś z boku szyi. No, w dobrym miejscu, nie za duży, naprawdę robi świetne wrażenie. No ale jak człowiek jest cały pomalowany jak pisanka, to chyba mam prawo powiedzieć, że mi się to nie podoba. Oczywiście są osoby, którym może się to podobać. Super, akceptuję to, ale mi się nie podoba. No ktoś powie, a kogo to obchodzi? To racja, no kogo to obchodzi? Dlatego też ja sobie po prostu mówię Państwu, jakie jest moje zdanie, że ładnej dziewczyny nie trzeba w żaden sposób upiększać. Można jakieś <laughs> klejnoty, jakieś można kosmetyki.
Kulki analne na pilota. No to jest świetne. Jak masz dziewczynę, ona ma wiadomo gdzie te kulki, tam gdzie światło nie dochodzi, a ty trzymasz pilota. I na przykład jak twoja dziewczyna jest niegrzeczna, w cudzysłowie, to karzesz ją naciskając przycisk na pilocie. Na przykład w czasie jakiegoś spotkania. Jest rozmowa rodzinna, poważna, jest biskup sam, jest babcia, są ciocie, wszyscy poważni, a tu bzzz, słychać z miejsca, gdzie, jak to już wspominałem, światło nie dochodzi. Światło nie dochodzi, a chłop dochodzi. Jak to jest? Jak to jest, że te chłopy wszędzie się wepchną? Jak to mówi przysłowie, gdzie diabeł nie może, tam babę pośle. Ale i chłopa można. Dobrze, szanowni państwo, średnio, półśrednio śmieszne żarty, więc reasumując, tatuaże, może powiedzieć tak, tatuaże, chamskie tatuaże, wulgarne i gdy jest ich za dużo, nie są moim faworytem. Może inaczej. Fajne dziewczyny z tatuażami, które pokazują na zdjęciach, żeby było widać, czy to na obojczyku, czy to gdzieś na ramieniu, czy to gdzieś na plecach, czy na dupsku, to takie panie nie są moimi faworytami. No także to tyle. Jeszcze raz bardzo serdecznie Państwu dziękuję za wszystkie wpłaty i zapraszam do przeczytania linka, dlaczego tak się dzieje. Chodzi o to, że po prostu moje książki są znowu rozkradane i no mam tu mieszane takie zdanie, bo ten pan, który zobaczycie zdjęcia, to robi, no to jednak no, daje ludziom w problemach te książki. Naprawdę nie wiem, co zrobić. Z jednej strony jest to podłość, bo to są moje pieniądze, z których ja żyję. Ja powinienem normalnie żyć z tego, co zarobię. No a mój zarobek, moje książki są za darmo rozdawane. No z jednej strony jest to straszne, bo ja później o pieniądze na utrzymanie tych wszystkich projektów dla ludzi muszę prosić. A te pieniądze po prostu mam, tylko że są gratis rozdawane ludziom, ale tutaj w tym przypadku akurat i chłopak mnie chwalił i jakby no, dawał ludziom w problemach. Nie wiem, mam mieszane uczucia, może mam za słaby charakter, może mam za dobre serce, a wiadomo, Państwo przecież wiedzą, że jak ktoś ma dobre serce, to musi mieć twardą dupę. Pozdrawiam Państwa serdecznie, miłego dnia, miłego weekendu. Pozdrawiam serdecznie. I czy Państwo by chcieli jakiegoś live'a na dniach? Ale przypominam, że będzie on na pewno krótki, na pewno tylko głosowy, no bo ja ostatnio, czy ta zima, czy coś, ja nie mam siły, nie odbieram telefonów, nie mam na nic siły, nie mam motywacji do niczego. Zacząłem pisać nową książkę, ale jak zobaczyłem to, co Państwo zobaczycie pod linkiem, Że te książki są rozdawane za darmo, a u mnie nikt po prostu już nie kupuje, tak? Wszystko jest rozdawane za darmo i to w naprawdę dużych ilościach. To są naprawdę bardzo duże pieniądze. Bardzo duże. Ja wiem, że jak rozdano książki w wartości gdzieś tam 150 tysięcy, a rozdano o wartości dużo, dużo, dużo większej, to wiadomo, że te wszystkie osoby by tego nie kupiły, ale nawet gdyby kupiło 10%, 5%, to i tak są sumy, które spokojnie mi umożliwiają normalne prowadzenie forum i dbanie o wszystko i ogarnianie wszystkiego, a tak muszę prosić o pieniądze. Także tak, może Państwo mają jakąś radę w tym temacie, to będę wdzięczny. Pozdrawiam serdecznie i napiszcie, czy ewentualnie chcielibyście tego live'a i czy miałby to być jakiś live tematyczny do godziny maksymalnej, bo ja po prostu nie mam siły na gadanie. Pozdrawiam, cześć miłego weekendu, cześć, serwus.